Dobry wieczór, witamy po przerwie. Jest z nami trener Maciej Stolarczyk. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do meczu.
Dobry wieczór. No cóż można powiedzieć po takim meczu? Na pewno czujemy duży niedosyt e, związany ze stratą punktową, ale myślę, że, że kibice, którzy stawili się tak licznie na naszym stadionie, e, zobaczyli dobre widowisko. Zespół Piasta pokazał, e, że nie jest przypadkowo w tym miejscu tabeli i prezentuje się rzeczywiście bardzo dobrze. E, I, i byliśmy świadkami dobrego widowiska z dużą ilością sytuacji podbramkowych. W pierwszej połowie troszeczkę nie, inaczej, nie, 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 inicjatywę przejął Piast i trudno nam było na to zareagować. Myślę, że druga połowa w naszym wykonaniu była, była lepsza. Stworzyliśmy sobie kilka dogodnych sytuacji, ale, ale z kolei Piast tutaj zdołał wyrównać i jeszcze miał sytuację na trzy dwa, także, także na pewno trudny rywal, ale to, co dla nas kluczowe, czyli walka o ósemkę trwa nadal, bo, bo ta sytuacja w tabeli jest na tyle skomplikowana, że wszystko zdecyduje się w ostatniej, w ostatniej kolejce i musimy teraz odpocząć po to, żeby rozpocząć przygotowania do meczu w Lubinie. Jeszcze raz dziękuję kibicom, bo naprawdę pogoda nie była sprzyjająca, a, a myślę, że bardzo ich wsparcie bardzo w dużym stopniu odbiło się na tej pozytywnej postawie zespołu. Zagraliśmy trzeci mecz w ciągu tygodnia i na pewno, na pewno to ten, ten początek był, był dla nas trudny do, do tego, żebyśmy weszli na odpowiedni poziom, ale, ale w gruncie rzeczy uważam, że zespół zagrał dobre spotkanie i to od nas zależy, czy znajdziemy się w górnej ósemce, czy tam się nie znajdziemy.
Dziękuję, oddaję Państwu głos. Grzegorz Wojtowicz.
Tak jeszcze przed meczem na konferencji mówił trener, że liczy na występ Kuby Błaszczykowskiego. Co się stało, że jednak nie mógł zagrać i jakie są rokowania już na następny, na następny mecz, czy, czy, czy to już wróci do zespołu?
Rzeczywiście prognozy, prognozy były takie, że, że wygramy walkę z czasem i, i uda się Kubę postawić na nogi. Niestety, niestety tak się nie stało i, i no cóż, nie, nie, walczymy teraz o to, żeby, żeby jak najszybciej wrócił do, do treningów i, i, i mógł pomóc zespołowi w kolejnym spotkaniu.
Michał Trela?
Ja chciałbym tylko dopytać, bo to nie padło chyba, co mu dolega, czy to jest kontuzja mięśniowa, czy jakieś stłuczenie, czy, czy o co chodzi?
Jest to stłuczenie, nie chcę tutaj się wdawać w... Jest, jest to stłuczenie, z którym musi sobie poradzić.
Grzegorz Wojtowicz?
Ja jeszcze chciałem zapytać właśnie, bo tak wiadomo już w kontekście tego przyszłego meczu, który musicie wygrać, jak będzie pan starał się odbudować psychicznie Mateusza Lisa, no bo to był taki ciężki chyba mecz dla niego i teraz go czekają ciężkie dni po tym występie. Jak, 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 jak sobie będzie musiał z tym poradzić, jak pan mu zamierza pomóc?
To nie Mateusz z Lis dzisiaj zremisował spotkanie, to my zremisowaliśmy spotkanie. To jest sytuacja, która, która może się przytrafić każdemu zawodnikowi. Jest to młody bramkarz i, i, i każdy, każdy z zawodników może, może się, każdemu zawodnikowi może się przytrafić błąd. Rolą zespołu jest, jest reakcja na takie rzeczy. Nikt nie przeszkadzał nam dzisiaj strzelić większej ilości bramek. To, także to, nie, to, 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 że dzisiaj Mateusz mógł zareagować inaczej, to nie znaczy, że, że to jest wina Mateusza. To jest przede wszystkim moja odpowiedzialność. Ja postawiłem na tego bramkarza i, i rolą zespołu jest, jest pomóc w każdym momencie. I to, to jest kluczowe, aby zespół umiał zareagować na, na tego typu sytuacje. Jeszcze przed chwilą e, mieliśmy inne momenty, takie nazwę, w których, w których mogliśmy się zachować lepiej i nie rozliczam, nie wystawiam tutaj e, żadnej oceny zawodnikom, bo kluczowy jest dla mnie zespół, to co robimy wspólnie razem. Razem wygrywaliśmy i razem Odnieśliśmy ten remis, także to, to nie jest... Rolą, rolą Mateusza jest, jest oczywiście dobrze bronić, ale, ale rolą zespołu jest, jest odpowiedzialność za, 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 za wsparcie.
Grzegorz Bernasik.
A ja mam pytanie o jasnych bohaterów. Ile razy na treningu Wukan centruje na głowę Mateja, a ten strzela piękne bramki?
Matej ma tą umiejętność znalezienia się pod bramką przeciwnika i rzeczywiście dzisiaj tą umiejętność świetnie wykorzystał. Także no, to taka jest rola zespołu, aby, aby i na to liczę, że, że w tych akcjach ofensywnych biorą udział praktycznie wszyscy i, i mogą stanowić zagrożenie dla bramki przeciwnika.
Są jeszcze pytania do trenera? W takim razie bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo, dobranoc.